Siema, siema, siema ludziska! Jest weekend, jest i zryty w terenie. Husqvarna trzysetka w nowej odsłonie. Powiem wam, że laleczka, jak nówka. Czuję się na niej naprawdę, jakbym latał na jakimś nowym sprzęcie. Petarda. Wylecieliśmy z chłopakami trochę się pokręcić po lasach, a przede wszystkim dobrze się bawić. Iść tu do Michałka się przytulić. Kuzyn!
Chuja to leci. Mąki jak...
Kuzyn!
Jak to zrobić? O, teraz dobrze, dobrze.
O Jezu, ja mnie by kurwica wzięła.
Mówiłem ci, że ostatnio jak to wyciągałem.
Czopek! Tutaj te wszystkie ściany napierdalamy.
Co?
Te wszystkie ściany napierdalamy. Najpierw tamtą wieś.
Tu trzeba tędy.
Nie! Tu! To to jest... Czopek! Stamtąd! Patrz! Czopek! Stamtąd, na wprost!
No para! Ej!
Stamtąd! Zgaś! O, zgasł.
O, to pół godziny z głowy.
No to przerwa, panowie. Przerwa. Nauczył się chyba po ostatnim, jak mu jechaliśmy. Wiesz?
Zaraz zobaczymy. Już nie powiem, że opona zła.
Oj, teraz już nie. No dobra, następny poziom przeszedł.
Tak jest.
No dawaj, coś trudniejszego. Michałek, dwójka i ze sprzęgłem.
Nie wjadę tam.
Wiedzie.
No. Może być ciężko.
Dwójka i sprzęgłem. Kocia. Arek, widzę w twoich oczach strach.
Ja się wypierdolę.
No to co?
Padał!
Coś to tylko dotkniesz, no nie?
Bo będzie cały tydzień jechany.
Trzeba się rozpiąć, kurwa, bo...
Będzie jechany cały tydzień.
No nie żartuj sobie, tylko wiedź to, no nie? Bo to jest, kurwa, naprawdę, to jest podjazd, kurwa, na M R F-a dla dzieci, Arek.
Ale wiesz co, tak szczerze to bym wolał M R F-em to kurwa atakować, bo jakbym spadł, to bliżej do ziemi. To kurwa kierowca glizdy.
O. Chuj, poleżała, zalało ich.
No nie, no weź ustaw tłoka wysoko, tak jak zwykle powinieneś.
Trzymaj. Tu czy tam.
Za nisko tłoka ustawiasz, on musi być na samej górze, Arek. O. I trochę jebni.
O kurwa jebana, widzisz?
Rzuciła palenie? Kurwa, nie wiem. A sanie miałeś dawać tam. Ale ja... O, już chyba zaraz.
Ją przylewa, jak ona się wywróci.
No.
I chuj.
No,
Weź kurwa, złom kurwa.
Jak ją odpalić? Kurwa, ja bym może kopnął.
No tak. O.
O kurwa, w ten ten się wali. O. Kurwa.
Bez gazu.
<laughs> Jest tam, chuj.
O.
Ja bym go kurwa.
O, Michałek, masz takie rękawiczki, by mi się przydały.
Aaaa! O kurwa.
Przydałyby mi się takie rękawiczki, jak ty masz.
Co?
Przydałyby mi się takie rękawiczki, jak ty masz.
No to zamówić.
Dlatego ona na podjazdy się nie nadaje, ja się wywalę, ja się więcej kurwa męczę na kopaniu.
To się nie wywalaj, tak?
Jeszcze nogę zajebałem w nóżkę.
Dobra, ogonek.
No weź kop, nie no on musi wjechać, kurwa, dawaj.
Nie daruj mu, Michał, zawołaj mnie. Arek! Opór!
Nie wypierdolę.
No nie, opór!
O kurwa.
Ty, no prawie.
Żebyś nie odpuścił, to byś wjechał tam już.
No, żebyś sprzęgła...
Wziął motor do góry.
No to, no to sprzęgła w takiej sytuacji się używa delikatnie.
Dawaj, za trzecim razem, za trzecim razem wjedziesz.
Albo siadasz bardziej na baku, jak widzisz, że ci podnosi przód.
Tędy o może.
Tędy tu nawet. Żebyś się zaraz nie wpierdolił w nas.
To niech się rozpędzi i, do, i dopiero sprzęgło puści. Jeszcze tu, jeszcze, jeszcze.
No. I dawaj, puść sprzęgło. Kur.
Raz.
Ja pierdolę.
Takie może zapali szybko.
No nie leżał niby.
Dobra, dawaj, nie leżał, to nie powiesz, że...
Zaraz trzecia próba i będziesz musiał niestety, ale na kucaka pokazać chłopakom.
Wyżej. O no. Tak z góry. I kopyto.
Kurwa.
Może te kabelki się dotykają.
Nie.
Nie.
Dobra, wołaj tam niech coś.
O, ogon wjeżdża. Zapoznanie z górą. <laughs> Gdzie kurwa w krzaki?
O, leży. Teraz to już na pewno nie odpali, kurwa. Teraz to ja idę se pojeździć.
Dobra, idź się wysikaj.
Lecimy dalej. Tutaj atak, Michał, teraz.
To on stoi?
No. Kocia. Dawaj, spierdalaj stamtąd, czoperę. Kocia. Czopku. Dobry.
Gaś go, czopek. Masz, przejedź się porządnym sprzętem, to może kurwa w końcu kupisz też sobie normalnego crossa.
Nie chcę, kurwa, połamie nie, nie ten.
No to co, to oddasz pieniądze, no chyba co? Na dziada trafiło? Dawaj, no połóż se i się przejedź, zobacz.
O, już mi się gotuje.
Przejedź się tu po tych małych.
Po górkach, tylko no w sumie tak. Tutaj silnikiem nie hamujesz, jak coś, tylko sprzęgło klik.
Kurwa, trytytka mi pierdolnęła, ten się mucha, muszę czymś związać.
Nie, nie.
Ja mam trytytki.
Gdzie masz?
W kieszeni.
Daj jedno.
No dawaj, wstawiaj i się przejedź.
Bo się majda i mnie wkur...
No weź się...
No nie chcę, kurwa, no nie jeździłem.
Po prostej tu, kurwa!
Ale tu tędy po cichu i to małe dołki masz się zjedzie.
To chodzi o to, żebyś poczuł, jak nowy motocykl chodzi, kurwa, niezniszczony, wiesz, i w ogóle, jak wszystko leciutko.
Nie bój.
Zobacz, czy jest luz najpierw. Nie no, bez luz sprawdzasz, czy jest, kurwa, bez sprzęgła. No i kocia. Czerwonym gasisz, tym zapalasz. Jedynka do dołu, reszta do góry.
Kocia, co ty?
A co ty mówisz ze sprzęgłem, że...
Że, że tutaj silnikiem nie hamujesz. Nie ma hamowania silnikiem, tylko sprzęgło wtedy musisz kliknąć i hamulcem. Zaraz będzie kupował, bo to trzeba tak chyba do niego podejść, że dać mu się przejechać, wiesz. Jeździł twoim?
No jak nie, Jezu, to nad Bugiem.
Mhm.
Tędy było trochę. O kurwa!
Damy radę?
No kurde panowie! Tutaj jest dopiero podjazd. O kurwa, no. Tylko są y, korzenie i nie wiem jak tu to ugryźć.
Majster! Coś nie pykło.
Coś nie pykło. Muszę podjechać, bo jak nie podjadę, to znowu będzie kurwa męczarnia, kręcenie i w ogóle. O kurde. Prawie spadłem z motoru. No ale jest progres. Bo ostatnio nie mogłem z miejsca tutaj wjechać. Ach.
Kuzyn, mówię, przyjadę na tą orężadę. No właśnie. Mówię, trochę.